Na naszym YouTubie zobaczycie również sekrety handlarzy samochodowych, którzy kupują samochody w Niemczech na aukcjach takich jak Kleinanzeigen, czyli eBay Kleinanzeigen. Pokażę Wam tanie samochody, klasyki. Będziemy wybierać na początku samochody z lat 80., 90. i zaraz Wam coś pokażę. No, dobra, lecimy. Niech będzie ta pomarańczowa. Pomarańczowa pomarańcza. ED9 z Ameryki. 2,5 koła za dwa pójdzie. Ale tu mamy coś ciekawszego. Biały Galant. 50 tysięcy przejechane dopiero. Wow. 88 rok. Zobaczmy, jak to wygląda. No dobrze, dobrze. Chcecie zobaczyć takie auta, ale żebym omawiał je trochę spokojniej, wolniej i dokładniej? Chcecie może pomocy przy zakupie takich samochodów? Możemy coś zrobić. Piszcie w komentarzach, czy to byłby dobry content. Ach, tutaj ten zaznaczony przeze mnie Schumacher. Proszę. Oryginalny Schumacher, chyba oryginalne koła czy nie? Piszcie w komentarzach. Ale najważniejsze, czy ma numer. Czy ma jakiś numer? Jest. Numer jest. 2000 coś tam, coś tam. Lakier w strasznym stanie. No ale przecież jakby ktoś chciał Schumachera. Słyszałem, że w Polsce nie do znalezienia, a tutaj za 1000 euro można powiedzieć, bo na pewno spuściłby na 1000. Co wy na to? Taki content byłby też dobry?